Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ksyzer. I tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, gdzie grałem jak pancerem, tym molochem, tak mówiłem, że zagram obiektem 705A, więc sobie pojedziemy trzy bitewki na żywo. Zapraszam do oglądania. Dobra, witam w pierwszej bitewce na mapie Tundra. Bitewka spotkaniowa. Dużo twardych czołgów, E5 to jest nieprzebijalne, to z golda trzeba ładować. Znaczy da się, wiecie, ale on raczej nie będzie miał oporów, żeby ładować z golda, więc <laughs> jadę na lewo, ktoś jedzie ze mną? E5. No mają potężne czołgi, to jak pojadą wszyscy w jedno miejsce, to na pewno wygrają flankę. Nawet ja nie dam rady. Znaczy, nie wiem, czy tu powinien... O, tu jedzie piątka. Dobra. Spróbujemy. Trzeba łupać ich po garnkach. Ja garnka nie mam, ale jak się zbliży, to nie będzie wesoło. No ten czołg ma trochę problemów. No górna płyta jest przebijalna z golda niestety. Kadłuba. Dobra. No wali z golda, ale no nie jest taki głupi. Dobra. I druga piątka tu jest. No to ja ginę. Kurna, ale tańczy strasznie. Dobra, TVP kim na dupę wjechał, super. Celność tego czołgu też nie jest najlepsza.
Dobra, nie chcę mi się z tymi piątkami dzisiaj, kuźwa. Zasrany Wargaming. <laughs> Wszystko zbafowali tej piątce. O, podpałka, bardzo ładnie. Spłonie? Spłonął cały. <laughs> 2000 papał. Ach, nie mogę z tymi piątkami, przysięgam. Potężny czołg. No gdyby nie... Mówiłem coś o celności tego pojazdu, nie? No jak widzicie, dingam wszystko. Wali z golda, ale no... Nic mi nie może zrobić. No i tak powinno być. Super ciężkie czołgi powinny być nieprzebijalne, co nie? Co? Jakim cudem ja jeszcze nie znikłem? Ach, ten EBR. No on się tu już nie pokaże, nie? No i wygrana, no. Błąd popełnili, że się rozdzielili. No wynik jest, wiadomo, mizerny.
No, to przechodzimy do następnej bitwy. Witam z garażu. Sytuacja jest taka, że zagrałem bitwę i wylosowało mi mapę Malinówkę. Padły lighty w pierwszej minucie, 2. I reszta to była tylko formalność niestety, więc oczekuję na mój pojazd już 14 minut, mam nadzieję, że zaraz będzie. Widocznie kampią aż do remisu. A w międzyczasie pokażę wam w zakładce najlepsze. Jak zjedziecie na sam dół, to macie codzienny losowy prezent. Polecam sobie to odbierać codziennie. Nic to nie kosztuje. I dostałem dodatkowe racje bojowe. No i wrócił pojazd. Zrobiłem jeden strzał tylko. Jest porażka. Dobra, dowidzimy się w bitewce. Ciekawa mapa. Ciekawe teamy. Autostrada. O Jezus. Teraz zauważyłem, że mamy dwa razy AMX-a 50B. A oni M4 54. A to sprawia, że mamy no w sumie dwa czołgi ciężkie mniej, nie? Bo te AMX-y, one będą poza walką, co nie? Więc prawdopodobnie dostaniemy pusha, rusha, coś takiego, nie? Więc muszę brać to pod uwagę. I będę stał troszeczkę z tyłu jednak. Nie na pierwszej linii. Wybadamy teren. Nie no, zobaczcie, no. Co my we dwóch tam zrobimy? <laughs> Lodówka nam pomoże, dobra. <laughs> Oj, coś mi się wydaje, że to będzie szybka bitwa, ale zobaczymy. O, nigdy nic nie wiadomo, nie?
Ja sobie jadę tutaj. Dziwne. Coś ich nie ma. No czekam na rasza. Na pewno będą raszować. Kurna. Widziałem tylko skrawek niestety. Dobrze podjechał szczerze. Strzelił. 3, 2. Dobra, dostał. Uszkodzenia. Pewnie silnik padł. Obstawiam, że tego się nie spodziewali, nie? Celuje we mnie? Dobra, odbijam jego pocisk. Dobra, jak pancer w garażu. Teraz skupimy się na AMX-ie, bo... A nie, on jest tam, dobra. Mi się pomyliło. Dostał. On się chyba mnie nie spodziewa. Dostał. Na ogrysku, leży. Sorry, że nic nie mówię, ale skupiony jestem. <laughs> Teraz twarda E5, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Dostał. Dobra, on ucieka, to będę jechał do przodu. AMX skończony, tam jest KPZ. Na ogryzku też. To spróbuję go zdjąć, bo E5 uciekła mi. Kręć, kręć ten pojazdem, kręć. Leży. Dostałem za 0 od koncepta, fajnie. Zmienimy pocisk albo nie. Grill nie strzelił we mnie. To podjeżdżamy coraz bliżej. Kurde, te znaki sklepów mi przeszkadzają. Gdzie ta piątka? Za 0, ale traczek jest. Skończy go ktoś? Raz dostał. Będzie chciał wyjechać? Nie. Gdzie celuje? Dobra, leży. W grilla walę, bo ma groźniejsze działo. Zmieniłbym na HK, ale nie mam tutaj intuicji. O, niecelne. Jeszcze leopardzik. Dobra, poczekamy tu. Run for your life. Yeah. No, 4300. To już całkiem ok wynik. Jakiś żniwiarz, tak, wyglądu, no.
No i widzicie, trzeba myśleć, nie? Zdecydowanie trzeba myśleć w tej grze. Jakbym pojechał na pierwszą linię, to nie zrobiłbym tego wyniku na pewno. A tak dzięki temu, że trzymałem się troszeczkę dalej, to oni raszowali i przez to przegrali. Dobra, dziękuję. Przechodzimy do następnej bitewki. Dobra, mam ostatnia bitewka, to będzie Fiordy, z tego co widzę. Jako że w poprzedniej bitwie i jeszcze poprzedniej to waliłem z Golda, to teraz ze zwykłych będę strzelał. 256 penetracji to jest ok, myślę. No co, mamy dwa Lewandowskie, Conquerora i co? I standardowo dwie arty. Błagam, niech usuną tę artylerię z tej gry już. <laughs> Tak potrafią człowieka zdenerwować czasami, że to jest masakra. Dobra, Eseta jedzie z nami, Eskong i T10, ok. Medy standardowo jeziorko zajmują. Bicie na FV macie. No i FV ledwo żywy. <laughs> Umrze. No <laughs> i to mi się podoba. Sam tak nieraz miałem. EBR wspaniałą robotę zrobił. A zobaczcie, w którym miejscu jest. I Wółtek też leży. Nice. No to teraz na nas pora. No dawaj, panie magazynek. Czekasz na okazję tym magazynkiem. Nie powinieneś tu być w ogóle.
Wiecie, ja strzelę i on wyjedzie, da mi 4 pół buły, nie?
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. Цель захвачена.
No strzelaj sobie, strzelaj, no. <laughs> To już masz minus 2.
Гусеница сбита. Движение невозможно.
Minus 3. I minus 4.
Можно ехать.
Dokładnie, można jechać.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Цель понял. Есть пробитие. Цель захвачена. Отставить цель.
Ta, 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 ta. O Jezu, naprawdę grill na kampie, jeszcze magazyn amunicji. Dobra. Ta, ta, da, ta, ta, ta. Ten się dignął. Stokowy Conqueror. To on mnie nie powinien przebić. E4 się dinga. Wow! No tego się nie spodziewałem, że magazyn dostanę i wybuchnę. <laughs> Aj, mogłem wieżę obrócić. Moja wina. A, czemu ty tu esetą jesteś? No dobra, taka to była bitewka. Nie zawsze jest super, nie? <laughs> Ale to ebry szybkie. <laughs> Zium. <laughs> Fajne to. Chyba zrobię sobie ebra. Dobra, dziękuję za oglądanie. Cześć!